Witam kochane dziewczyny i chłopaki po długiej przerwie. E, kochani, dzisiaj taki filmik ogólnie o zakupach. Jak wiecie, ja za niedługo jadę na mój zasłużony urlop na dwa tygodnie. E, wyjeżdżam dziesiątego sierpnia. No i tak powoli, powoli zaczęłam robić zakupy, żeby po prostu no, nazbierało mi się tego troszeczkę, żebym nie musiała za dużo pieniędzy wydawać przed samym wyjazdem. Także już od kilku tygodni sobie powoli rzeczy kupuję. I chciałam Wam te rzeczy, kochani, pokazać. Otóż może zacznę od kosmetyków tutaj. Co kupiłam? To do opalania to jeszcze, jeszcze muszę kilka rzeczy dokupić. pięćdziesiątka to jest L'Oreala, to jest przeznaczone do buzi. I powiem Wam, że w tym roku kupiłam pięćdziesiątkę, ponieważ w zeszłym roku jak byliśmy na Kubie, to mieliśmy trzydziestkę i miałam buzię tak czerwoną, że dzisiaj w tym roku powiedziałam, kupię po prostu pięćdziesiątkę. I to było przecenione na trzy funciaki z jedenastu. Także jak powiem Wam szczerze, my jedziemy, jak jedziemy na urlop, to właśnie e, zazwyczaj jedziemy pod koniec sierpnia, żeby po prostu trafić na promocję, żeby to wszystko tyle nie kosztowało, prawda? Bo wszystko już jest poprzecenione, zimowa kolekcja wchodzi do sklepów. E, następny z L'Oreala to już jest piętnastka. Także tutaj już, e, to już jest taka średnia ochrona. Także jeszcze jedną chcę kupić pięćdziesiątkę i krem do buzi z Avène chcę kupić trzydziestkę, bo siostra mi go bardzo polecała. Następnie dwa balsamy, balsamy z Johnson Body Care. Ten jest Dreamy Skin Relaxing Body Lotion, Body Lotion, czyli relaksujący. A ten jest Extra Rich, czyli bardzo bogaty body lotion. No i zobaczymy, jak one się spiszą. Ten fioletowy już go próbowałam, pięknie pachnie. Pięknie pachnie. Tutaj mówi, żeby, żeby właśnie się przed snem nim posmarować i później budzimy się z jakąś po prostu cudowną skórą, tak nam obiecują. Z Dove żel pod prysznic, ja bardzo lubię ten zapach, to jest ta seria dla starszych kobiet, ale ten zapach mnie po prostu do niego przyciąga. W zeszłym roku na Kubie strasznie mi ten produkt pomógł z Ambre Solaire. To jest After Sun, czyli po opalaniu się. I poleciła mi go moja siostra w zeszłym roku i naprawdę cudo. Ja sobie wtedy zjarałam stopy i to mi tak pomogło, że na drugi dzień mogłam iść na plażę spokojnie. Z, z takiej serii Simple to są takie kosmetyki, można je kupić w Superdrugu. Chyba to oni mają wyłączność na te kosmetyki, nie jestem pewna. Ale to jest nawilżający facial wash, czyli nawilżający żel do mycia twarzy. I ja nie chciałam żadnego peelingu, chciałam coś naprawdę łagodnego, bo wiem, jak skóra jest bardzo podrażniona, jak się opalamy, także już chciałam coś takiego naprawdę bardzo łagodnego. No i kupiłam ten. I poleciła mi go koleżanka z pracy, także zobaczymy, jak się spisze. Następnie kupiłam drugi Saint Moriz, bo ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego samoopalacza. Kupiłam go w Saversie. Następnie kupiłam Sally Hansen.
Mineral Foot Soak. To jest do stóp, kochani. Jak robicie, jak macie jakieś stopy jakieś zmęczone, wiecie, nosicie na przykład e, obcasy i chcecie, i chcecie troszkę sobie te nogi, prawda, żeby Wam odpoczęły, żeby taki mały relaksik sobie zrobić dla stóp, albo przed robieniem sobie pedicure, którego ja dzisiaj, ja dzisiaj będę robiła, ponieważ dzisiaj jest następny ciasteczkowy dzień piękności. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze na tym filmiku, były bomba. I to się nalewa troszeczkę parę kropelek do wody i później zamacza się tam nogi. I to jest jakiś mineralny, kochani. Mineralny, minerały morza i jakieś ziółka. No i pięknie pachnie i dlatego go kupiłam. Dam Wam znać, jak się wszystko spisało. Następnie kupiłam coś takiego Body Bling Instant Body Bronze. I już Wam pokazuję. On jest bardzo, bardzo ciemny. I tutaj jak chcemy się megaśnie przybrązowić albo sobie po prostu nogi przybrązowić, wiecie, jak ubieramy na siebie coś, na przykład jakąś krótką kieckę, to tym się smarujemy i mamy nogi brązowe. Tutaj widzę, że to wygląda żółte w kamerce, no ale jest dość porządnie brązowe. No i tak dość naturalnie się to rozsmarowywuje i pięknie się błyszczy. On ma takie ym, drobinki w środku. No także zobaczymy. To już wiecie, na po opalaniu, czy tam jak wieczorem gdzieś będziemy wychodzić. E, co jeszcze, kochani, z kosmetyków? To chyba na tyle z kosmetyków jak na razie. Taką szczotkę do włosów. To było też w T K Maxx za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz, kochani, ciuchy. Ciuchy. Ja mam bardzo jeszcze dużo rzeczy z zeszłego roku, bo u nas, wiecie, lata takiego w Anglii bombaśnego nie ma jak w Polsce, że bikini na co dzień nosimy i chodzimy na basen. E, także bardzo, bardzo dużo ciuchów mam jeszcze z zeszłego roku, ale w tym roku musiałam parę rzeczy podokupywać. Chciałam nowe bikini i znalazłam takie, pokażę Wam. One mają tutaj takie cekinki. I góra jest też bardzo fajna. Tak wygląda. No piękny kolor, no tak mi pasuje w tych kolor, w kolorkach właśnie takich niebieskich, cudo. Potem kupiłam takie shorty lniane. O rozmiar za duże na mnie, ale co tam. Mam nadzieję, że będę dużo jadła podczas wakacji, także mi się troszeczkę przytyje. Takie lniane shorty z takim złotym paseczkiem, którego na pewno wyciągnę. Następnie bielizna, tralalala. Później kupiłam w H and M-ie, bo mi się bardzo podobało i nieziemskie przeceny tam były. Em, taką, ja nie wiem co to jest, kiecka, tunika. Taka ażurowa, zobaczcie, prześwitująca. I bardzo, bardzo duży dekolt i dość długa. Zwężana w pasie, a tak opada na ramię. I oczywiście kupiłam y, dwa rozmiary za duże, no ale tylko i wyłącznie dlatego, że mi się podobało, jak na mnie wygląda, to ją kupiłam. I kosztowała mnie piątaka.
Znowu weszłam do T K Maxa, znalazłam buty, ale trochę przesadziłam z tymi butami. Ko-, moja najlepsza przyjaciółka powiedziała mi: Kasia, kupuj sobie trampki, musisz mieć trampki, bo tam nie ma piastysz-, piaszczystych plaż, tylko są kamieniste plaże, kupuj trampki. Patrzcie, co ja sobie kupiłam, ale te trampki kupiłam, ło! No ale tak mi się podobały i były przecenione i takie, takie chodako podobne i z korkową podeszwą i mówię, no musiałam je sobie kupić, bo były tanie, także trampków jeszcze muszę poszukać. Kupiłam mnóstwo biżuterii, ale nie będę Wam wszystkiego pokazywać, bo to jest jakaś przesada po prostu. Kupiłam jeden z, między innymi z naszyjników, które kupiłam w New Looku, bo tam były też przeceny ogromne i ten kosztował dwa funciaki. To taki. I później co jeszcze, kochani, kupiłam? Kupiłam kieckę. Kupiłam kieckę i nie wiem, czy... Strasznie mi się podoba, ale ma bardzo, bardzo dziwny krój. Ale myślę, że na plaży będzie idealna, więc tak, już Wam pokazuję. To jest przód. De- dekolt na, na serek. Tutaj pod biustem złapana. I bardzo, bardzo długa. Bardzo długa. No i znowu cudowny kolor niebieski, także nie mogłam się powstrzymać i musiałam ją kupić. Tak, moje kochane dziewczyny i chłopaki. I tak bym Wam mogła pokazywać i pokazywać i pokazywać, ale myślę, że jeszcze drugi haul zrobię przed samym wyjazdem, co tam pakuję i co biorę. No, także dziewczyny, serdecznie pozdrawiam. Buziaczki dla wszystkich. Bardzo dziękuję za miłe wiadomości. Przepraszam, że nie odpowiadam, ale naprawdę, naprawdę jestem bardzo zajęta ostatnimi czasy. No i kochani, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!